Hej wszystkim, tu Maja, witajcie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Jest dziś sobota, właśnie dokończamy się pakować na obozie jeździeckim w Kuniu, za pół godzinki wyjeżdżamy. Jednak dzisiaj, właśnie dzisiaj, startuję w zawodach w mojej stajni, w stajni Ulkowych, na Turawie w klasie L L. Także jak tylko teraz wrócę do domu, to od razu lecę na zawody i właśnie z tego dnia chciałabym Wam dzisiaj nagrać vloga, także zainteresowanych zapraszam do oglądania. Mmm, te białe skarpetki będą takie czyste.
Mama, em, a widzisz tą, która tam ma e, je, jeden różowy E, to wiesz, że on...
No i turawka gotowa na start, oczywiście w komplecie Hex z taką podkładką i ochraniaczami różowymi. Kasia startuje, tutaj Kasia pomachaj. <laughs> Kasia startuje na Turawie w mini L L i tutaj jest jej siodło, jej podkładka, jej popręg, jej ochraniacze i jej ogłowie. A moje wzięłyśmy nauszniki i czaprak właśnie z Equesta, komplet Hex. Dobrze, Kasiu, jak czujesz się przed startem?
Dobrze.
Jak, ym, ym, nie wiem, emocje, wrażenia?
Dobrze wszystko.
<laughs> Fantastycznie, Turawa, wyglądasz perfekcyjnie. Proszę mi nie zmęczyć tylko kucyka przed jeszcze moją klasą.
Postaram się.
<laughs> Dziękuję bardzo. Zobaczcie, ej, Kasia wzięła nawet y, strzemiona swoje, ale będzie super. W ogóle chciałam wziąć moją podkładkę z Equesta, bo fajnie pasuje na Turawę, jednak się umówiłyśmy z Kasią, że już weźmie swoją, no bo postawiłyśmy, że będzie mój czaprak, to się tak umówiłyśmy i tak pykło. No. Czy to było masło maślane? Troszkę. Nieważne, każdy wie, o co chodzi. <laughs> Teraz zawodnicy na mini L L oglądają parkour. Tutaj sobie idą. Dzielna Julka prowadzi. <laughs> Okej, więc teraz przygotowuję się, rozgrzewa, rozpręża grupa na mini L L, a ja właśnie idę się przebrać. Ubieram białe bryczesy, bo na razie jestem w krótkich spodenkach i towarzyszy mi tutaj Zuzia!
Ja, Zuzia!
<laughs>
Można sobie twarz pomalować, kto strzelał, można sobie pomalować twarz wykonanie zdjęcia.
No i jestem już przebrana, mam białe bryczesy, teraz idziemy oglądać klasę mini L L i zaraz będziemy się rozgrzewać.
A ja zakłada czapsy.
Nie wiem, łyda mi zgrubła czy co?
No i teraz widzicie mój przejazd. Y, ogólnie mam go nagranego z trzech kamer, a w zasadzie z dwóch telefonów i kamerki GoPro, y, więc stwierdziłam, że pokażę Wam wszystkie trzy, y, nagrania, bo są one dosyć krótkie, a widać na każdym jakieś inne, y, rzeczy i też zdążę Wam wszystko powiedzieć, co mam do powiedzenia o tym przejeździe. Jeszcze słowem wstępu powiem Wam, że same zawody nie były to oczywiście żadne wielkie regionalne, tylko po prostu takie zwykłe, stajenne, ym, takie towarzyskie. Były tylko dwie klasy, mini L L i L L, y, i w każdej startowało po dosłownie paręnaście koni. Y, no i oczywiście wysokość przeszkód również była naprawdę niziutka. Tutaj w klasie L L widzicie, jakie one są małe. Ym, Pani, y, moja trenerka mówiła, że mają one osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centymetrów najwyższe. Jednak mi się wydaje, że nawet te najwyższe stacjonaty miały może maksymalnie siedemdziesiąt. Y, Jednak wiecie, to były malutkie zawody, gdzie chodziło o fajną zabawę, także tutaj nikt, e, nie mierzył dokładnie wysokości przeszkód, bardziej wszystkim zależało po prostu na tym, żeby tutaj fajnie, miło wspólnie spędzić czas i fajnie spędzić, e, ten ostatni dzień wakacji. No a jeśli chodzi o mój przejazd tego parkuru, no to właśnie teraz powiem Wam o tym dwa słowa. Także pierwsza przeszkoda, jak widzicie, została pokonana na czysto. Myślę, że najgorzej poszła nam druga przeszkoda. Mm, W sumie to tutaj ja trochę schrzaniłam, bo wybiłam się za wcześnie. Yy, przez to też nie zabrałam się z koniem, a po przeszkodzie jeszcze Turawa się potknęła. Wydaje mi się, że to przez to, że miałam złą nogę, nie zrobiłam lotnej nad przeszkodą. Yy, No trzecia przeszkoda, ładnie Turawa ją przeskoczyła, jednak no ścięłam tutaj zakręt, więc Turawa uratowała mnie. No a kolejna przeszkoda, y, już fajnie. Tutaj, y, przypędziłam trochę z Turawą przed ostatnią przeszkodą, ym, bo to był konkurs na czas. No i tutaj już, y, ładnie, ostatnia przeszkoda. No i ten parkour udało nam się pokonać, y, w czasie trzydzieści jeden sekund i sześćdziesiąt sześć setnych. No i od razu już Wam powiem, że udało się nam tym przejazdem wygrać, y, tą klasę, więc mega się cieszę. Ym, powiem Wam też, że te zawody były dla mnie, myślę, że moimi najważniejszymi zawodami w życiu, o czym powiem Wam też na koniec.
I nagroda dla zwycięzcy.
Siostra daleko, to można teraz spokojnie komentować.
Pierwsze miejsce Maja Łuczeczko na Turawie, drugie miejsce Karolina Mach na Drawie i na Tosi Zuzanna Kamińska.
No i z tego miejsca chciałabym też serdecznie pogratulować wszystkim osobom, które brały udział w tych naszych malutkich zawodach, a szczególnie dziewczynom, które razem ze mną były na podium, bo dzieliły nas, uwaga, uwaga, po dwie sekundy. Zarówno pierwsze, drugie i trzecie miejsce dzieliły dwie sekundy, także wow! A po rozstępowaniu Turawy jeszcze lekkie schłodzenie szlaufem. <laughs>
Okej, a więc my już po zawodach, a teraz jeszcze sobie idziemy trochę połazić z dziewczynami po stajni.
Mam szkoda, że nie jestem wredna, jak mu cztery Raffaello dam.
A tam sobie strzelają z łuku.
Wydaje.
<laughs>
Dobra. Mi się, poczekaj. Tulipana ci zrobimy. Wiesz, jak ona rzęzi? Jak ona...
Tak jak robiliśmy ognisko, chcieliśmy zrobić jaką dziewkę wyjebać ogólnie.
Co robi? Ja nic nie powiedziałam, a to mnie, że w mordę dostanę.
Ty, ale weź, weź nie oszczędź.
Pyszne?
Proszę.
Ja wiem.
Oj tam, oj tam.
Kurwa, chyba.
To taka trochę reklama, co nie?
Ja sobie zaraz, zaraz ten.
<laughs> A, o!
Ej, ej, ale pokaż.
Pokaż, co ty zrobiłaś. Pokaż, co zrobiłaś. Obdarła papierek.
Nie. To tak było.
To tak było, przepraszam.
Zrobię błąd.
<laughs> Tadam!
Wow.
Ładnie poszło. Tam dziewczynki nasze coś zamawiają. Ola! Ola! <laughs> Przedstawię wam również mojego fantastycznego luzaka, luzaczkę w sumie to się odmienia. To jest Zuzia, która mi teraz nosi puchar i y, nagrodę.
Rzeczy. Bryczka!
O, jedzie bryczka. Tam w tle coś tutaj dziewczynki robią. A co tutaj się kombinuje? A, tak.
Bo ja tą sukienkę można zapiąć.
A teraz przedstawiam wam zwyciężczynię yy, w klasie Mini L L, Wiktorię. Nie będę mówić nazwiska. <laughs>
Rodo.
Jak się z tym czujesz? Fantastycznie? <laughs>
Zuzia! To jest wszystko.
Mm. <laughs> Na kim startowałaś?
Na drafci.
Na drafci.
Tak. Mój czaprak!
O!
Spadł czaprak. <laughs> Rand.
Boże, przykleiłam się.
O, patrzcie, te kotki się bawią palcatem. Ojej.
<laughs>
<laughs> Kotki w siodlarni. <laughs> O, czekaj. Ojej.
Jeszcze na sam koniec pokażę Wam tutaj rzeczy, które dostałam właśnie w tej paczuszce. Jest to kantarek, bon podarunkowy i szczotka. No i powiem Wam jeszcze, co z moim koniem, którego miałam, a w zasadzie no oczywiście nadal mam, kupować, bo zawsze o to pyta mnie i zarówno w komentarzach, jak i na Instagramie bardzo, bardzo wiele osób, więc stwierdziłam, że powiem Wam tutaj po prostu od razu wszystkim na koniec filmu, że jestem w trakcie szukania. Przeglądam cały czas ogłoszenia, jeżdżę oglądać konie. Miałam już parę wybranych, jednak za każdym razem albo nie przychodziły czysto tifu, albo coś było nie tak. Myślę, że już niebawem <laughs> uda się kupić tego konia, przynajmniej mam taką nadzieję. Jednak no to zależy od tego, kiedy taki koń się trafi. Staram się kupić tego konia świadomie, bo to nie ma być zakup na najbliższe tygodnie czy miesiące, tylko na najbliższe lata, albo nawet paręnaście lat. Więc nie śpieszę się, przynajmniej staram się nie śpieszyć. No więc czekam na tego jednego, aż w końcu się jakiś idealny trafi. Na pewno będę Wam dawała jeszcze na bieżąco znać, czy coś udało mi się znaleźć. I tak jak Wam już wcześniej mówiłam w tym filmiku, że to były moje najważniejsze zawody w życiu. Myślę, że jest to jak najbardziej prawda, bo jednak wydaje mi się, że jest to takie idealne podsumowanie, takie oficjalne mojej pracy z Turawą. O tej pracy z Turawą, która trwała ponad dwa lata chyba, nagram dla Was na pewno jeszcze oddzielny odcinek, bo była to niesamowita przygoda, która już niestety się kończy. Także na pewno Wam jeszcze o tym nagram oddzielny film, na pewno dla mnie ważny film, ale o tym jeszcze wszystko będziecie wiedzieć. A teraz już się z Wami żegnam i trzymajcie się i cześć!